Jesteśmy jakimś unikalnym krajem, który rzeczywiście ma takie rozwiązania.
Jesteśmy wyjątkowo unikalnym krajem, bo proszę sobie wyobrazić, że płacimy dwadzieścia pięć procent podatku obrotowego, więc generalnie wszystkie imprezy w Polsce zniknęły. Ja mogę osobiście powiedzieć, że kasyna akurat nie przy grach turniejowych, ale przy grach cashowych, co mówię z przyjemnością, dlatego że z całym szacunkiem dla moich przyjaciół z kasyn, ja chcę wyprowadzić pokera z kasyn, bo uważam, że w ramach odpowiedzialnej gry powinniśmy grać poza. Obchodzą te przepisy. Czyli generalnie stworzyliśmy mało tego, że szarą strefę tych żuczków, które, jak określam również siebie, które grają, że tak powiem, czysto dla fanu, a ta symboliczna opłata typu sześćdziesiąt czy osiemdziesiąt złotych w Warszawie, no bo ona gdzieś na prowincji ona może wynosić czterdzieści, jak przykładowo w Zielonej Górze czy w Wiśle. Natomiast dwadzieścia pięć procent podatku obrotowego, proszę sobie wyobrazić, no to, to jest po prostu niewyobrażalne, nie ma takiego precedensu. Nie ma takiego precedensu. I to, co wspominałem wcześniej o panu Kapicy, wpływy do e, budżetu generalnie zwiększyły się o dwanaście procent z tego, co czytałem z raportu. E, różnica jest taka, że na świecie zwiększyły się o sto sześćdziesiąt procent. Więc generalnie to, to jest ta drobna taka e, różnica. Mnie się wydaje, że e, my jesteśmy legalnie e, zawiązanym związkiem, który jest częścią międzynarodowej struktury, w której są również inne federacje. I my jesteśmy w stanie, państwo może nas kontrolować jako związek, my jesteśmy w stanie tak naprawdę zagwarantować państwu, że państwo dostaje, dostanie te pieniądze, które są w dyrektywach choćby wyznaczonych przez Komisję Europejską.
To jeszcze, jeśli pan pozwoli, ja pociągnę ten wątek, który, o który pytała Brygida. Jesteście, należycie do Federacji Związków Sportowych w Europie, podejrzewam, i czy próbował pan, czy próbowaliście panowie, nie wiem, przez tę federację jakiś nacisk na nasze Ministerstwo Sportu?
Ja myślę, że Ministerstwo Sportu jest bardzo otwarte, z tą różnicą, że musi być tak naprawdę ten poker wpisany przez P K O L jako, jako sport. Ja myślę, że Międzynarodowa Federacja nad tym pracuje i staramy się tak naprawdę ją w tym wszystkim wspierać. Wymieniamy między sobą informacje. Proszę Państwa, to jest najbardziej popularny obecnie, najbardziej prężnie rozwijający się sport na świecie. Dla przykładu, no, jeżeli Państwo wpiszecie Texas Hold'em na Facebooku, zobaczycie, że mamy ponad pięćdziesiąt milionów, lubię to. W związku z czym jakby taka prowizoryczna, przyziemna, przyzie-, przy-, przyziemny przykład, ale to chyba o wszystkim świadczy. Pula nagród na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące jedenastym roku sięgnęła blisko dwustu milionów dolarów. No ja chciałbym, żeby,
Pan, pan minister Kapica miał takie pieniądze.
no bardzo życzyłbym mu to, naprawdę, z całego serca.
Dziękuję. Dziękuję. Proszę kolejne pytanie.
Grzegorz Kępka, Polsat Wydarzenia. Chciałem się zapytać, czy jakakolwiek inna partia do Was wyciągnęła rękę w tej sprawie?
Znaczy do, do związku.
Jako ciekawostkę panu powiem, że zupełnie przypadkowo, że w momencie, kiedy była głosowana ustawa hazardowa, jedyny poseł, który zagłosował przeciwko tej ustawie, i to najprawdopodobniej przez przypadek, ale trzeba go dopytać, to był poseł PiSu. Ale tak z ciekawości, myślę, że pomylił guziki po prostu. Natomiast y, y, rozmawialiśmy z panem Andrzejem Halickim, y, y, napisał interpelację, ale to wszystko jest odbijanie się od muru, tak naprawdę. Proszę mi wierzyć, że y, próbowaliśmy wszystkiego, ale ja rozumiem, że są ważniejsze sprawy, ale y, szczególnie teraz, dlatego że jesteśmy przed wyborami, chciałbym y, uświadomić czterysta tysięcy osób.
No właśnie, w ten sposób chciałem dojść do pytania, czy środowisko, nazwijmy to pokerowe, byłoby skłonne głosować na P J N.
Ja nie mogę mówić w imieniu środowiska pokerowego, na kogo będą głosować, bo to jest osobista sprawa każdego człowieka. A wydaje mi się, że tutaj ja po prostu spotkałem bardzo dobrego człowieka, z którym się znam prywatnie. To, że on jest w P J N-ie, no pogratulować. No.
A do pana Pawła pytania, wy w P J N macie jakieś, śpiewacie jakieś piosenki? W troje dokąd pójdziesz Polsko?
W P J N-ie nie, ale w domu tak przy goleniu.
Być może pan Michał skomponuje dla nas piosenkę.
Wszystko jest możliwe.
Dobrze, czy są jeszcze jakieś pytania? Nie, to dziękujemy Państwu bardzo
Dzięki, Michał.
i do zobaczenia. Dziękujemy.
Dziękuję Państwu.